Reakcja tiocyjanianu potasu i chlorku żelaza trzy. Do przeprowadzenia tego doświadczenia potrzebujemy odczynników takich jak tiocyjanian potasu i chlorek żelaza trzy oraz następującego sprzętu laboratoryjnego: trzech zlewek oraz bagietki. Do zlewki wlewamy roztwór tiocyjanianu potasu. Następnie dodajemy roztwór chlorku żelaza trzy. Obserwujemy zachodzące zmiany. W trakcie zmieszania roztworów tiocyjanianu potasu i chlorku żelaza trzy otrzymaliśmy heksacyjanożelazian trzy potasu oraz chlorek potasu, potocznie zwanym jako sztuczna krew. Teraz na ekranie możemy zobaczyć zapis cząsteczkowy, jonowy pełny i jonowy skrócony reakcji. Dziękujemy za uwagę. Film wykonali Antonina Kurpas, Michał Czechowski oraz Paweł Cecot.